Kochane dzieci, drodzy uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła II w Lipce. Dziś jest wasze święto, Dzień Dziecka.
Z tej okazji przygotowaliśmy dla Was małą niespodziankę.
Drodzy uczniowie,
Z okazji Dnia Dziecka życzymy Wam
radości w każdej sekundzie,
uśmiechu w każdej minucie,
pogody w każdej godzinie,
szczęścia przez całe życie.
Hej, witajcie! Życzę Wam, abyście mieli słodkie sny i marzenia. Niech one się Wam spełniają, a Wasze najskrytsze dążenia niech realnymi się stają. Do zobaczenia w szkole. Serdecznie pozdrawiam.
Drodzy uczniowie, ci mali, średni i duzi, z okazji Dnia Dziecka życzę Wam snów kolorowych, zabaw szalonych, przygód wspaniałych, przyjaciół oddanych, góry słodkości i mnóstwa radości. Tego wszystkiego życzy Wam pani Jadzia z trzeciej B.
Życzę Wam dużo zdrowia, samych radości każdego dnia, a także tego, abyście w miarę upływu lat zawsze odnaleźli w sobie radość i beztroskę dziecka.
A ja, kochani, życzę Wam dużo zdrowia i radości.
Hallo meine Liebe, heute ist euer Tag, Kindertag. Deswegen wünsche ich euch alles Gute, beste Geschenke und alles, was ihr in diesem Tag freut. Beste Wünsche von uns, Leila, und für euch Kinder. Bye bye!
Drodzy uczniowie, życzę Wam, abyście w pędzie codzienności potrafili zachować cząstkę dziecka w sobie. Spełniajcie marzenia, pielęgnujcie piękne wspomnienia, ale nie zapominajcie o tym, co w życiu najważniejsze. Miłość, pokój, wzajemny szacunek.
Witajcie, kochani. Dzisiaj jest Wasze święto, dlatego chcę Wam życzyć cudownego dnia. I z tej też okazji przygotowałam dla Was kilka życzeń. Oto one. Życzę Wam każdego dnia, na których zawsze będziecie mogli liczyć. Spokoju ducha, bo to ważne, żebyśmy sami ze sobą czuli się dobrze. Żebyście nie czuli się samotni.
Żebyście mieli odwagę wkraczać w każdy kolejny nowy dzień, tak bez obaw. Warto jest marzyć. Życzę Wam wielu cudownych marzeń, które się spełnią. I odrobiny szaleństwa, bo bez tego byłoby nudno w życiu. Jeszcze raz cudownego dnia. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo. Trzymajcie się. Cześć!
W imieniu Rady Rodziców pragniemy złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Życzymy Wam dużo, dużo zdrowia, pogody ducha oraz dużo uśmiechu. Mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy.
Życzę Wam, aby każdego dnia spełniło się jedno Wasze marzenie. Abyście każdego dnia znaleźli jeden powód do prawdziwego, radosnego uśmiechu. I niech będą dla Was wsparciem Wasi najbliżsi.
Życzę wszystkim, żebyście byli jak muzyka, która jest niepowtarzalna w swej wyjątkowości.
Życzymy uśmiechu od ucha do ucha!
Moje kochane dzieciaki z 5A i wszystkie duże i małe z naszej szkoły. Życzę Wam zdrówka, szczęścia, powodzonka, uśmieszków od ucha do ucha, przyjaciół wspaniałych, spełnienia marzeń, spotkań w realu i żeby każdy następny dzień był jak Dzień Dziecka. Szczęśliwego świętowania dla wszystkich uczniaków z SP Lipka, Easy Informatyczka.
Drogie dzieci, 1 czerwca to Dzień Dziecka, dzień wspaniały i radosny, więc i ja ślę Wam życzenia, by się spełniły Wasze najskrytsze marzenia. Zdrowia, szczęścia i miłości i byście w szkole zawsze mogły rozwijać swoje pasje, talenty i zdolności.
Kochane dzieci, w dniu Waszego święta życzę Wam spełnienia najskrytszych marzeń. Życzę Wam również, aby na Waszych twarzyczkach gościł uśmiech, a każdy kolejny dzień był radośniejszy od poprzedniego.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, uśmiechów oraz wielu prezentów życzy pani Kasia.
Happy Children's Day!
Niech się spełnią wasze pragnienia, niech wam zawsze słonko świeci. Przyjmijcie te skromne życzenia od kochających was nauczycieli.
Drodzy uczniowie, z okazji Waszego święta, Dnia Dziecka, chciałem Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia, siły i wytrwania, abyście mogli spokojnie przed końcem roku poprawić sobie wszystkie oceny. Pozdrawiam serdecznie.